Kochani, witam się z Wami serdecznie w środę. Dzisiaj jesteśmy nad taką zatoką. Nie powinno mnie tutaj być ze względów, wiecie jakich, co się dzieje na świecie, no ale dobrze, przechodźmy do sedna. Chciałabym dla Was nagrać tag. Obejrzałam go u Karolinki z kanału Brave Wave. Pozdrawiam Cię serdecznie, ko- kochana. I właśnie ze względu na ten taki czas spokojny, no to chciałam właśnie dla Was nagrać taki tag, bo ona właśnie też wspominała, że mogą go nagrać dziewczyny, które są mniej znane na YouTubie, a więc ja też należę do takich dziewczyn. No to więc zaczynajmy. Ok, pierwsze pytanie i to jest tag z dwa tysiące czternastego roku. A więc pierwsze pytanie, co oglądasz lub czytasz w trakcie czasu dla siebie? A więc y, y, ja mam, ja ogólnie pracuję na zmianę popołudniową, ale ogólnie chodzi o to, że y, ja oglądam y, często filmy moich ulubionych youtuberek na y, YouTubie. Bardzo lubię oglądać. Y, no i co ja, kochani, jeszcze robię? Czytam też y, sobie książki. Y, ale to będzie chyba w następnym tak pytaniu, no ale jeszcze lubię oglądać różnego rodzaju, bo mam polską telewizję i lubię oglądać dokumenty na różne tematy. No i to tyle. Następne pytanko będzie, co nosisz podczas czasu dla siebie i jest hashtag nobra. Okej, to czyli bez stanika. No to ja, wiecie co, po pracy albo jak mam czas wolny ogólnie w domu, to lubię chodzić w dresach, chyba jak każdy. Bardzo fajne jest to, bardzo jest tak yy, yy, wygodnie, a bez stanika lubię bardzo... Uciekaj! A bez... No wiecie co, tutaj mi przyszedł taki piesek, no ale... <laughs> Dobra. Lubię też chodzić w szlafroku bardzo. To będzie coś takiego innego, no ale powiem Wam, że bardzo mi jest wygodnie jakoś tak chodzić w domu w szlafroku. No i, no i tak jak mówiłam, w dresie, nie? To jest najbardziej takie wygodne, komfortowe ubranie. Ok, następne pytanie to jest, jakie są Twoje kosmetyki? Ulubiony lakier do paznokci. A więc mój ulubiony kosmetyk, kochani, to jest, już Wam pokazuję, bo ja zabrałam go ze sobą. To jest taki, wiecie co, kolagen i on jest z To jest ogólnie Made in Korea. To jest produkt koreański, bardzo fajny. Ja go zaczęłam stosować już tak z tydzień, dwa tygodnie i ja powiem Wam, że widzę bardzo fajne efekty. Skóra jest tak fajnie, bardzo yy, tak yy, powiem Wam, nie wygładzona, tylko taka yy, odżywiona. O, w ten sposób. Bardzo fajny produkt. On jest, yy, ma pojemność sto pięćdziesiąt mililitrów i to jest taka bardzo rzadka emulsja w szklanym opakowaniu. Bardzo fajny produkt. Ja właśnie chciałam Wam powiedzieć, że to no, ulubiony produkt. No to nie będę tak mówiła z, kolory, z kolorówki, tylko po prostu z pielęgnacji. No to będzie ten kolagen właśnie. Nas I kochani, co ja mam jeszcze? Aha, ulubione lakiery. A więc, och, tutaj mi jest trochę niewygodnie. Ale tak, ulubione lakiery to, kochani, mam tak. Na co dzień używam odżywki z Eveline. Jest to odżywka paznokcie mocne i lśniące jak diament. Tak się prezentuje. Na pewno będzie widać dobrze. Ja sobie tutaj zerkam, bo ludzie chodzą i biegają, a ja sobie tutaj nagrywam. Ok, następnym produktem są to, już Wam pokazuję, są to lakiery z firmy Essie i ja mam te lakiery dwa w kolorze, już Wam mówię, no chyba, o nie, Treat Love? Nie wiem, to jest bardzo, mam tutaj ogólnie pościerane to już jest, ale kolorek jest taki różowy a la perłowy. O, tak Wam pokażę. Mam nadzieję, że będzie widać. Następny jest to kolor taki jakby szary i też jest perłowy. One się bardzo fajnie trzymają na paznokciach. Ja je używam, ja je znaczy kupiłam, kochani, w T K Maxie oczywiście. No i jeszcze Wam chciałam jeden ostatni lakier pokazać. Yy, już Wam pokazuję, gdzie ja mam od niego. Ach, mam. Dobra, wiecie co? Kiedyś dostałam od znajomej, powiem Wam taką historię, dziesięć lat temu lakier do paznokci z Inglota. Jest to kolor osiemset sześćdziesiąt pięć, tak się prezentuje. To jest taki czerwony, taki krwisty kolor czerwony i on ma takie drobinki, takie pigmenty. I wiecie co? I on się w ogóle nie ciągnie, bardzo fajną ma konsystencję. Chciałam Wam bardzo serdecznie, oj, nie mogę teraz go odkręcić, o już udało mi się. Chciałam Wam bardzo serdecznie go polecić, bo powiem Wam, że przez tyle lat jak ja go mam, nie dolewałam do niego żadnego zmywacza, nic. I kupiłam sobie, będąc właśnie w Polsce, kupiłam sobie nowy ten lakier. On chyba kosztował dwadzieścia cztery czy pięć złotych i właśnie też ten sam kolorek osiemset sześćdziesiąt pięć. Proszę bardzo. Bardzo Wam serdecznie polecam, bo bardzo długo się trzyma i w ogóle nie trzeba do niego dolewać żadnego zmywacza.
To będą tak, to będą te moje ulubione lakiery. I teraz tak, kolejne pytanko to jest aktualnie ulubiona świeca. No to wiecie co, ja lubię bardzo świece. Lubię, lubię sobie właśnie robić taki klimat w pokoju, po pracy albo w dzień wolny. I lubię świece Yankee Candle, bardzo fajne mają, ale też bardzo lubię świece z T K Maxa i one są sojowe. I to są świece z, powiem Wam, z taką ciekawostkę, z knotem takim drewnianym. One bardzo fajnie się wypalają i tak fajnie skwierczą, jakbyście siedzieli nad ogniskiem. Bardzo fajne takie, no klimat dają takie świece. Okej. Później następne pytanko to jest, czy kiedykolwiek spędzasz czas na świeżym powietrzu? O, to jest fajne pytanie. Wiecie co, ja to uwielbiam spędzać czas na świeżym powietrzu. My mieszkając tutaj w Irlandii mamy takie zarąbiste, w ogóle Irlandia cały rok zielona. No to wiecie co, mamy takie super miejscóweczki. Wszędzie, gdzie pojedziemy, no to tak, tutaj teraz jesteśmy, to jesteśmy nad zatoką. Często jeździmy nad morze. Mamy też jeziorka, bardzo fajne miejscóweczki, bardzo dużo ruin jest też tutaj, tak jak w poprzednim filmiku wspominałam, w Irlandii mamy bardzo dużo ruin zamków. No jest świetnie, powiem Wam, jest to tak dużo miejsca, żeby, żeby po prostu sobie wypoczywać, o, w ten sposób i bardzo fajnie zielono jest. Okej, no to i bardzo dużo czasu, jak tylko jest pogoda, no to spędzamy na, na powietrzu. Czy sama też chodzę na spacery, czy też z moim partnerem. Okej, kolejne pytanko to jest, yy, czy kiedykolwiek przesz, yy, przed, poszedłbyś obejrzeć film do kina sam? Okej, powiem Wam tak, że ja ogólnie oglądam, yy, często bardzo lubię chodzić do kina, ale yy, no sama poszłabym do kina, no czemu nie, ale bardzo lubię chodzić z moim partnerem i mamy tutaj kino właśnie, mamy tutaj dwa kina, znaczy dwa kina, do których chodzimy, ale powiem Wam, że chodzimy przeważnie na filmy polskie, bo są bardzo fajne, nowe filmy. Jak zawsze grają premiery, to zawsze staramy się iść na te y, filmy. No i y, no to jest jednak taki fajny klimat, nie? Lepiej po prostu te odgłosy wszystkie, y, jak są y, w tym, w kinie, powiem Wam, y, ta jakość dźwiękowa, bardzo fajnie jest. Ja bardzo lubię chodzić do kina. No i, no i co? No i chyba to tyle w tym temacie. Następne pytanko jest yy, ostatnie, o kochani, yy, coś do dodania. Co robisz podczas czasu dla siebie? A więc, co robię podczas czasu dla siebie? Gdy mamy wolne, to tak jak mówiłam, lubimy sobie podróżować, gdzieś jeździć, oglądać sobie widoczki, fajnie spędzać czas. Co ja jeszcze lubię? No lubię sobie siedzieć, jak mam czas wolny, pod kocem, czy słuchać bardzo fajnej muzyki jakiejś relaksacyjnej. Lubię sobie też poćwiczyć jogę. Teraz mam ułożony taki fajny trening przez mojego partnera i właśnie staram się ćwiczyć. No i co, rozmawiam też często z moją mamą na Messengerze, bardzo fajnie to jest taki, chociaż jej nie widzę, ale bardzo fajnie wtedy tak się czuję, bardzo miło. No i co jeszcze lubię? No i oczywiście oglądam YouTube'a, no jakby nie było, nie? No dobra, no to kochani, to by było chyba y, wszystkie, tak, wszystkie te pytanka w tym tagu. To było siedem pytań. No i kochani, chcia- mam nadzieję, że Wam się po- spodoba ten tag na świeżym powietrzu, coś innego. I y, chciałam otagować oczywiście dziewczyny, y, tutaj mam zapisane Ani Ani, Anitkę z kanału Ani Ani, y, Dadziejka i Mario, y, bardzo fajne, y, mam nadzieję, że małżeństwo chyba, tak mi się wydaje, ale nie, to jest chyba małżeństwo, i Werka jutuberka i Monika Fatz i Hania B J C, B J C. Okej, no to raz, dwa, trzy, pięć osób chciałam właśnie, pięć, pięć dziewczyn z YouTube'a otagować. No dobrze, to pozdrawiam Was serdecznie i mam nadzieję, że do następnego. Trzymajcie się i pa!